Hej wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z filmem, na który czekałam całkiem długo, bo nie miałam go za bardzo jak zrobić, bo bez przerwy były tylko same wklejanki. Czyli jest to film TBR na najbliższy czas. Więc co? Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dobrze. Chciałabym tutaj powiedzieć, że tych książek troszeczkę jest, ponieważ jest ich całkiem sporo z targów, ale będą też dwie wklejanki, więc pewnie Wam się będzie tu albo tu wyświetlać, jak będę o tej książce dalej mówić. No i co? No i po prostu zaczynajmy. Pierwsza książka jest to książka, o niej już słyszeliście na Book Haulu, ale strasznie ją chcę przeczytać. Strasznie chcę ją przeczytać, ponieważ strasznie mnie film zaciekawił, jak go oglądałam. Czyli jest to książka Akademia Dobra i Zła Początek. Nie wiem, czy to jest taki dosłownie początek, początek, bo nie wiem, czy właśnie pierwsze tomy nie są o tych dziewczynach, ale tutaj jest początek, <laughs> więc jest początek i to jest chyba jeszcze o tych dwóch braciach, co dopiero co stworzyli tą akademię. Ten to chyba ten dobry, a ten to ten zły. Nie jestem pewna, ale mamy tutaj ogólnie dwóch braci, którzy zakładają akademię. Jeśli nie oglądaliście filmu z tymi dziewczynami, to wam stokrotnie polecam, chyba że nie chcecie sobie spoilerować, ale na Netflixie jest Akademia Dobra i Zła. Ale to jest dobre. Ten film był taki fajny i dlatego mam wielkie nadzieje na książkę i wiem, że tą książkę by mi się dobrze czytała, bo ona ma co jakiś czas takie strony ilustracyjne, a poza tym ma duże strony, więc pewnie będzie mi się to szybko czytać. I co? I kolejna książka. Dobrze. Tutaj mamy książkę z serii i mamy tutaj książkę Córka Królowej Oceanu, czyli jak dobrze wiecie, jest to drugi tom Córki Króla Piratów. Mamy tutaj dalsze historię naszej piratki Alosy, która tym razem pojmuje piratów do swojego statku. Więcej wam już o tej książce nie powiem, bo nie chcę, żeby to był spoiler. Ale co, pierwszy tom skończyłam, więc z chęcią przeczytam sobie drugi, chociaż ciężko mi się będzie za niego zabrać, ale w grudniu jest pod koniec całkiem dużo dni wolnych, więc na pewno wtedy przeczytam trochę książek. Więc Córka Króla Piratów. Córka Królowej Oceanu, przepraszam bardzo. Dobrze, i teraz przechodzimy do pierwszej wklejki, czyli tutaj się Wam gdzieś wyświetli. Jest to Patriota, czyli trzeci tom z serii Legendy. Ja tutaj mam dwa tomy i okropnie mi się one podobały. Drugi tom tak fenomenalny, że bo zakończenie drugiego tomu było takie wow, takie nagłe, że po prostu ja się boję, że ja będę po prostu ryczała na Legendzie, na Patriocie, bo <sighs> Ja się tego boję, ja się tego boję, bo ja się tak zżyłam z głównymi bohaterami, szczególnie z June, ale Dai jest tylko o procent mniej od niej, ale no, oni są tak kochani, obydwoje tak wiele przeżyli, tak wiele złego przeżyli, po prostu. A taki mini spoiler, uwaga spoiler, 3, 2, 1. Ich wątek romantyczny z nimi, Boże, jak ja kocham. Kocham ten wątek romantyczny, on jest taki cudowny, taki cudowny. Dobrze, koniec spoilerów. Więc Patriota na pewno. Jestem strasznie ciekawa, co się tam wydarzy, bo może znam zakończenie, może nie, jakby to jest strasznie ciężko określić, co się tam stanie. Dobrze, kolejna książka jest to już czwarta książka z serii. Ile ja mam książek z serii? Dobra, ale jest to Blask Gwiazd, czyli jest to czwarty tom drugiej serii Wojowników. No nie powiem wam nic o tym, co jest w tej książce, ponieważ no byłby to już spoiler do wszystkiego w sumie. Ale kupiłam tą książkę na targach i jestem strasznie zadowolona, bo skończyłam niedawno Świt i mi się podobał, więc Blask Gwiazd też na pewno pójdzie mi szybko, bo na pewno mi się bardzo spodoba, bo teraz mam taki moment, że chcę się wszystko po prostu wiedzieć. I no co, z chęcią po prostu go za niedługo przeczytam i na pewno za niedługo, jeszcze, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku dostaniecie recenzję tej książki. Next. O! I to tak. Ta książka, tutaj macie książkę Gwiazd naszych wina. I ja czuję mały przymus, żeby ją skończyć. Dlaczego, powiecie? Ponieważ my z naszym panem od polskiego umówiliśmy się tak, że co 50. lekcja mamy oglądanie filmu, no nie? I teraz on sam wymyśla. I sobie wymyślił, że będzie Gwiazd naszych wina. I sobie myślę, no Boże, nie, jak ja to chcę przeczytać. I ja nie chcę słuchać, co jest na tych lekcjach, naprawdę. Dlatego to chyba musi być w najbliższym czasie i to naprawdę w najbliższym, bo no, musi być po prostu w najbliższym czasie. A po drugie, właśnie, o co my tutaj mamy? Mamy tutaj dziewczynę, Hazel, tak, 16-letnią, która choruje na raka płuc i ona pewnego razu prawie by umarła, ale jednak udało, te leki na nią zadziałały i pewnego razu jak poznaje chłopaka, który nie ma jednej nogi, jakby ma taką, wiecie, taką robotową, No, chyba już więcej nie muszę mówić, o czym to jest. Może ja wam w ogóle przeczytam tyły. 16-letnia Hazel, odkąd zdiagnozowano jej nowotwór, nie chodzi do szkoły, spędzając czas w domu w towarzystwie aparatu tlenowego. Kiedy jednak na spotkaniu grupy wsparcia dla chorej młodzieży poznaje Augustusa, Boże, jakie dziwne imię. W jej życiu następuje zwrot o 180 stopni. Hazel wyrusza w nieoczekiwaną podróż w poszukiwaniu odpowiedzi na kluczowe pytania. To wnika odważna, a przy tym pełna humoru i ironii powieść o młodzieńczej miłości, która potrafi pokonać wszelkie przeszkody. Chyba wiecie, dlaczego ja tą książkę kupiłam, bo jak każdy z was już na pewno wie, kocham Trzy kroki od siebie, a że to jest książka o chorobie, no to wy się dziwicie, że ja ją sobie też wzięłam. Kurczę, już mało mi książek zostało, a czasu jeszcze tak mało. 7 minut dopiero, ej, co jest? Dobrze, więc Gwiazd naszych wina. Dobrze, i tutaj wam się wyświetli kolejna książka, czyli jest to książka Falling High, czyli drugi tom Falling Fast. <sighs> W końcu! W końcu, moi drodzy, bo pierwszy tom przeczytałam od marca, a tak to było takie dobre, a niestety tak mało z tego pamiętam. Ja sobie muszę zrobić szybciutko przypominajkę, bo teoretycznie coś tam wiem, ale żebym nie zapomniała przed drugim tomem, bo no to było tak cudowne, a głupie by było, jakbym nie wiedziała w drugim tomie, kto jest kim, więc muszę to sobie szybko przypomnieć. I co? I przechodzimy do kolejnej książki. Dobrze. Tą książkę widzieliście już na vlogu, co był ostatnio. I mamy tutaj książkę The Poison Heart, czyli Zatrute Serce. Mamy tutaj dziewczynę, jak ona? Brises, i ona ma niezwykłą moc, ponieważ potrafi kontrolować rośliny, potrafi kontrolować bluszcz czy coś takiego. Znaczy nie wiem, czy ona dokładnie to potrafi kontrolować, bo wiem, że ta magia jej się trochę wymyka spod kontroli. Czytam teraz Cinderella is Dead i to mi się okropnie podoba, i dlatego The Poison Heart na pewno też za niedługo przeczytam, a po drugie to się po prostu prosi, żeby to przeczytać. Czekaj, ja wam przeczytam polecajkę od Patrycji 4 Bookkery. Historia Brises jest jak tajemniczy ogród, który odkrywamy kawałek po kawałku. Magiczna, wyjątkowa i ze świetnymi motywami od mitologii greckiej po uświadamienie sobie, kim tak naprawdę się jest. Oczarowywuje już od pierwszych stron. Więc z chęcią to przeczytam. Właśnie nie wiem, czy to nie jest przypadkiem retelling Tajemniczego Ogrodu. Tak, chyba właśnie Tajemniczego Ogrodu to jest retelling. A mi się Tajemniczy Ogród nie podobał, proszę nie zabijcie mnie za to. Dlatego mam nadzieję na to, bo jak Kopciuszek było dla mnie też taką średniawą baśnią, bo była taka strasznie, strasznie cukierkowa. Wiem, że wiele baśni takich jest, ale ta była dla mnie bardzo cukierkowa, ale najgorsza dla mnie jest Królowa Śnieżka. No, błagam, przecież tam Śnieżka była taka naiwna.
Ale dobra, czyli The Poison Heart. Mam na to wielkie nadzieje, mam nadzieję, że mnie wciągnie. I co? I mam po prostu na to bardzo, ale to bardzo wielkie nadzieje. Na razie nie jestem pewna, czy to będzie ostatnia książka, bo może zaraz mi się coś jeszcze przypomni. O tak, przypomni mi się. <clears throat> I co? Jest to książka Niewidzialne życie Addie LaRue, czyli ta cudowna cegła. <clears throat> A więc tak, mamy tutaj historię Adi, która pewnego razu, nie jestem pewna, czy to był wypadek, ale pewnego razu po prostu przestaje się starzeć. I ona ma tam ileś tam lat, bo chyba, nie jestem pewna, zawiera umowę z jakimś demonem. Tak, chyba tak. Zawiera umowę z demonem i przez to przestaje się starzeć. Dlatego co 10 lat przeprowadza się do innych miast, po prostu żeby ludzie tam się nie skapnęli, że ona się nie starzeje. I ona się co 10 lat przeprowadza. I tak, i ona tutaj właśnie, jak już mówiłam, zawiera umowę z diabłem i to jest coś takiego, że ma wieczne życie, ale nigdy nie zapamięta. Ta książka jest bardzo gruba, bo ma 500, prawie 600? No, 604 strony, czyli jest taka. Ale po pierwsze, okładka cudowna, cudowna. Po drugie, każdy tak poleca tą książkę, dlatego ja ją tak też chcę przeczytać. Po prostu, no, strasznie się jej nie mogę doczekać i chyba ja ją zacznę jeszcze w grudniu, bo w grudniu będzie jednak całkiem sporo tego wolnego i też będzie tak na luzie z tą nauką, więc pewnie może postaram się jeszcze to w tym roku zacząć. Bardzo bym chciała, żeby no, to mi jednak jakoś szło, bo to jest jednak całkiem niezła cegła. Dobrze, i już ostatnia książka, jaką tutaj mam, i ona nie wiem, ile czeka na przeczytanie. Strasznie długo, to ja wam powiem, strasznie długo czeka na przeczytanie. Czy jest to Dziewczynka z Atramentu i Gwiazd. Wiem, że ta książka jest bardziej taka literatura dziecięca, chociaż czy dokładnie, nie jestem pewna. Przeczytam wam taki dosłownie króciutki opis. Izabel ma 13 lat, talent do rysowania map i arcytrudne zadanie: ocalić rodzinną wyspę Moja. Moja? Moja? O, nie wiem. Nie wiem, jak to się czyta, ale powiem wam tak. Strony tutaj w tej książce są bardzo piękne, jakby na każdej stronie, nie tylko tak na rozdziałach. Są bardzo ładne ilustracje. Po drugie, ile my tutaj mamy nawet stron? Bo sama nie wiem.
200, wow, 265! Więc w sumie ja to nawet za niedługo się mogę za to zabrać, bo to mi pójdzie jak huragan. Ej, naprawdę. Ej, mogę jeszcze dzisiaj zacząć lub za niedługo. Wiem, zacznę na weekendzie i może jeszcze na weekendzie skończę, bo no, to mi po prostu pójdzie mega szybko i może to w końcu będzie ten moment, w którym przeczytam tą książkę. Oby, bo no strasznie bym chciała ją w końcu, żeby ona bez przerwy nie czekała na to, aż ja ją w końcu przeczytam. Tylko żeby faktycznie ona została przeczytana. Dobrze, moi drodzy, i to by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać, czy film wam się podobał. Od razu mówię, bardzo przepraszam, że taki krótki, ale sama się nie spodziewałam, że on mi zejdzie tak krótko. Strasznie się rozgadałam, to może dlatego. O, i właśnie, takie jedno jeszcze poza tym. Słyszałam strasznie słabe opinie o Gallancie i ja go ostatnio zaczęłam. Wczoraj go zaczęłam i ja nie mogę, przeczytałam parę stron, ale nie wiem czemu, ale mi się wydaje mi się, że ten styl pisania jest strasznie ciężki i strasznie wymagający, bo nie wiem, jakieś takie... Bo o innych książkach Victorii Schwab słyszę tylko same dobre opinie i ja tak samo twierdzę o Miaście Duchów, że jest wybitne, ale Gallant no już nie. To niby jest podobno jedno z pierwszych zawiedzeń od tej autorki, więc obym ja też tak nie miała, oby ta książka mi się spodobała. I co, żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć!